Cześć, tutaj program CriticalHit, audycja o grach fabularnych. Nazywam się Dawid Anioł i jest ze mną mój współprowadzący Łukasz Maksymiuk.
Dzień dobry wszystkim! I dzisiejszym naszym tematem odcinka jest system dwuosobowy R P G o nazwie Reimagined. Jest on dostępny na platformie Drive Thru R P G za trzy dolary. I teraz odpowiem wam na najważniejsze pytanie. Czy warto jest te trzy dolary wydać? Tak, ale
Na samym początku wspomnimy, że to jest system, który opiera się na tworzeniu fanfików z drugą osobą i można powiedzieć, że w tym systemie jest się mistrzem gry na zmianę. Raz jedna, raz druga osoba. Ogólnie polega to na wspólnym tworzeniu historii w swoim ulubionym świecie z książek, gier, filmów, w klimacie podobnym do oryginału albo w całkowicie zmienionym. Także idealna opcja dla tych, którym nie podobał się ostatni sezon Gry o Tron.
można w końcu sprawić, że wszystko to, co było budowane przez poprzednie siedem sezonów, będzie miało chociaż w miarę satysfakcjonujące roz-, rozwiązanie. Chociaż patrząc na to też, całkiem dobrze się ten system sprawuje, jeżeli chcemy zrobić jakiś typowy spoof. I ten system jest przewidziany dla dwóch osób, więc raczej nie spodziewajmy się, że będzie to powiedzmy gra dla jakiejś grupki znajomych czy na jakąś imprezę większą. Zdecydowanie jest to gra dla bardziej intymnych przeżyć, dosłownie i w przenośni, patrząc na to, że są specjalne reguły dla par i przez też fakt, że ten system jest skierowany bardziej, myślę, do odbiorcy dorosłego. I kiedy ma się, kiedy ma się te wszystkie opcje przed sobą i wtedy dopiero, kiedy zagra się w każdą z opcji, wi-, można dopiero zobaczyć, jak działa ten system. I tak, tu wchodzi jego zaleta, luźność. To nie, tu nie trzeba się jakoś przygotowywać, nie trzeba spędzić nie wiadomo ile czasu wcześniej rozpisując sobie encountery. Nie, to po prostu bierzemy książeczkę, bierzemy dwie kaszustki, naszą wiedzę na temat jakiegoś fandomu i jedziemy. W warunkach bardziej dorosłych, no przyznam, że można się z tego urodzić bardzo przyjemny wieczór, jeżeli ma się jakiegoś partnera bądź partnerkę, jeżeli się używa do tego konwencji S M A T.
Jednak przez to też trochę widać, że to była gra robiona właśnie pod pary plus z opcją dla normików.
Tak, zdecydowanie tak, bo poza ewentualnie jakimś lime'em, to raczej nie wyobrażam sobie smatowania z Dawidem, bez urazy, przyjacielu. Ale jednak też jest to gra na raz, dla mnie na przykład. Z jedną osobą, powiedzmy, czy z jakimś fandomem.
Tak trochę to już później zaczyna coraz bardziej odpływać, można by to po- tak powiedzieć, że po jednym razie byliśmy usatysfakcjonowani, jeżeli chodzi o grę. Jakoś nie pchało nas, żeby grać dalej, ale może dlatego, że my lubimy kostki.
Tak, my lubimy kostki, dlatego też to, co jest jego Jednocześnie zaletą dla wielu może być dla niektórych wadą, bo przez to, że nie ma jak przygotować dłuższej sesji, to po pewnym czasie po prostu kończą się pomysły.
Niby jest tam kartka z tematami, każdej sceny z motywami, ale mimo wszystko jednak czuć, że jeżeli ktoś nie ma dobrego improwu, no to tak średnio to wszystko wyjdzie.
Zdecydowanie. Chociaż z drugiej strony, jeżeli popuści się wodze fantazji, to mogą wychodzić naprawdę ciekawe kombinacje. I to też ciekawe zarówno jeżeli chcemy się pójść w jakąś parodię czy pastisz, ale też na przykład w bardziej dorosłe tematy i nie chodzi mi tu o sypialne, a bardziej morderstwa czy konsekwencje czynów, bo kiedy, jak to zwykle robimy, używaliśmy fandomu Sandersonowego Cosmere'u, to konsekwencje zmian w tym systemie, w tej, w tej fabule były dosyć znaczne.
Jednak w scenie pościgu brakowało kostek.
Ciężko się nam podejmowało arbitralne decyzje tak o.
Może dlatego, że też nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego czegoś, że zwykle w takich sytuacjach chciało się powiedzieć rzuć na stal.
Tak, albo nie wiem, sprawdź, czy trafiłeś.
Tak przy scenach akcji jednak brały górę jakieś nasze odruchy, że tam z Mistborna, Dedeków czy innych systemów.
Aż po prostu język świerzbił, żeby powiedzieć, dobra, no to inicjatywa. A potem okazało się, że jednak nie ma. No, to jest też plus z drugiej strony, jeżeli jest ktoś, kto jest nastawiony na grę bez kości, czy jest ktoś taki kompletnie zielony i chce sobie po prostu poodgrywać. Przykładowo, o, fajne T R P G, o, oglądałam ostatnio Teen Wolfa, to byłoby super teraz sprawdzić, jakby to wyglądało, gdyby coś się stało innego niż się stało w tym serialu. Nie wiem, nie oglądałem Teen Wolfa.
No idealnie pasuje na takie sesje czy sceny przegadane, gdzie mamy tylko interakcję pomiędzy postaciami, nie ma w ogóle akcji, tylko opiera się to na rozmowach i zwykłym roleplayu.
Ewentualnie na jakichś scenach detektywistycznych czy horrorach też może się sprawiać, sprawdzać. Bo jednak jeżeli próbujemy zrobić to w konwencji takiej płaszcza i szpady, to o ile jeszcze nie ma, to o ile jeszcze nie ma tam takiego momentu, gdzie wszystko zaczyna się sypać, to o ile z daną osobą nie ma się naprawdę już wyrobionych manierów grania, to ciężko może, może, to ciężko może być utrzymać ciągłość rozgrywki. Na przykład mnie i Dawidowi to nie przysparzało jakiegoś problemu, bo, oboj, bo obaj się już znamy na tyle, że wiedzieliśmy, co drugi ma na myśli i jakie będą jego dalsze mniej więcej poczyniania.
Wiedzieliśmy, czego możemy się spodziewać, więc też mieliśmy okazję trochę tą scenę zaplanować zawczasu.
Dlatego jest to tym bardziej gra, która jest skierowana dla już znających się osób, zwłaszcza dla par. To jest idealne, bo wtedy na przykład jeżeli odgrywamy powiedzmy jakąś scenę z ulubioną postacią swojego partnera, to pewnie w rozmowach już się przejawiało, jak on bądź ona patrz, go postrzegają, Czy jak ten, ta a ta postać by się zachowała w takiej a takiej sytuacji. I czy to jest gra dla kogoś, kto wcześniej nie grał? Tak, raczej w konwencji Gen. Ewentualnie jeżeli chcemy wprowadzić swoją drugą połówkę w R P G.
Znaczy to też może być dobry system, żeby pomóc przełamać się co do mistrzowania, bo tutaj, jak wspomnieliśmy wcześniej, mistrzuje się na zmianę i to byłby dobry sposób, żeby kogoś przekonać, że to mistrzowanie jednak nie jest takie złe. Nie jest jak, jakąś mistyczną sztuką tylko dla nielicznych.
Także nie taki diabeł straszny, jak go malują. Jeżeli podążasz za wytycznymi i w miarę się ugadujesz, to wtedy jest jak najbardziej szansa, że wszystko wyjdzie dobrze i wszyscy odejdą od stołu zadowoleni. Także czy kupować? Jeżeli szukacie czegoś niezobowiązującego na jakieś luźne spotkanie przy piwie albo na jakiś mniej lub bardziej romantyczny wieczór ze swoją drugą połówką, jak najbardziej.
Tak, zwłaszcza, że patrząc na cenę opłaca się.
Opłaca się. Za trzy dolary to naprawdę nie jest, to jest po prostu kwestia co dwóch piw w barze. Nie wiem, nie chodzę do baru. Ale za taką cenę można sobie umilić wieczór. Zwłaszcza jeżeli ma się różnych znajomych, którzy, którymi się dzieli różne pasje. Bo na przykład z Dawidem mogę sobie zagrać to, jeżeli patrzymy na to, jak by się potoczyły rzeczy w Cosmere Sandersona. Z moją narzeczoną mogę, powiedzmy, pobawić się w anime. Z jeszcze innym znajomym możemy odegrać, jak W W E powinno bukować swoje gale i dlaczego Baron Corbin jest totalnie nie nadający się do niczego wrestlerem. No ale tak! A nie, przepraszam, może podawać wodę.
Dobry też sposób na odwiedzanie światów, że tak się wyrażę, które nie mają własnego dedykowanego systemu.
Wtedy można sobie po prostu poodgrywać jakieś R P G, przykładowo, nie wiem, w Achai, jeżeli ktoś czytał.
Na pewno lepsza opcja niż prowadzić to na Warhammerze.
<laughs> Tak, zdecydowanie lepsza niż prowadzenie tego na Warhammerze.
Także myślę, że to będzie wszystko.
Jeżeli spodobał się Wam nasz materiał, to zapraszam do oceny. Możecie też skomentować to, czy Wy byście w co zagrali i to, w jakie byście, w jakich byście to fandomach grali, co byście zmienili. Jeżeli chcielibyście słyszeć nas bardziej regularnie, możecie zasubskrybować nasz kanał. A jeżeli się Wam też to spodobało i chcielibyście zagrać z nami w R P G, mamy link do Discorda w opisie, mamy także nasz fanpage na Facebooku.
Za niedługo będziemy startować z nową kampanią. Mamy parę jednostrzałów specjalnie dla nowych graczy i dla tych bardziej zaawansowanych, jeżeli chodzi o Cosmere, coś się znajdzie.
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku CriticalHit.
I do usłyszenia.